No, wyszło, że zakupy zrobiliśmy, ale co kupiliśmy, to się dowiecie później. <laughs> Bo jakiś znalazłem, to trochę żółty, ale ten sam model.
Akcja tutaj bossa na sweterek. Za co naj...
No ja nie ma rozmiaru, przecież mówiłem.
Nie. Jakie było twoje pierwsze pytanie? A ja wam pokażę, jakie w Polsce są samochody X X L. Uwaga. Dzień dobry, dzień dobry.
Siemanko. Co tam się dzieje?
Odwozimy dzieci do przedszkola. I co, jedziemy?
Do przedszkola idziemy jak zawsze. I później trzeba jechać, kurde, co będzie się działo. Będziemy kupować.
Gramy dzisiaj vloga. Tak?
No dawaj, dziewczyna, co?
Cieszysz się, że idziesz do przedszkola? A Mija już chyba jest w przedszkolu.
<laughs>
Tak? Czekaj, O, Gajcia poleciała.
Już idziesz?
Chodź.
Dobra, papa, dziewczyny, lecimy.
Weź Misia.
No, piciu, piciu, piciu.
Chodź szybko. No to weź.
Co się stało?
Kurde, no zimno.
<laughs> Zimno. Słońce świeci, zimno, kurczę. Słońce świeci, mówi zimno. Dobra, lecimy, lecimy dalej, słuchajcie. O, teraz mi zamknęła, nie wpuszcza mi, kurde, słuchajcie. <laughs>
Że sam płakałeś, że zimno.
No, to teraz mnie nie puszczasz? Zimno, dobra, lecimy. Lecimy dalej trochę. Bo pozbyliśmy się dzieci, można jechać pracować.
Zakupy. Pozbyliśmy się, Jezu. Jesteś okropny.
<laughs> Ale brutalny jestem, tak?
Mm.
No, dokładnie. Niestety, takie życie.
Miałam wam coś opowiedzieć, także opowiem wam jakąś historię.
No. No to dawaj, jaka historia powiesz, co ja nie wiem. Powiedz, może ja się do, coś dowiem o tobie.
Ach.
<laughs>
Nie, no ty wiesz. Ale to nie o sobie będę opowiadała historię, tylko o tym, że w sobotę idziemy na imprezę. I ja na przykład, możesz trochę wolniej?
A Halloween Party? Będziesz nagrywać?
Idziemy na Halloween party.
Tu, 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 tak.
Nie, dalej.
A, dalej, okej.
Na Halloween party. Ja na przykład się mega cieszę. A ty się cieszysz?
O, tak. Się cieszę, bo nie mam co ubrać, bo nic się mi nie mieści.
Nie no, pójdziesz.
<laughs> Żaden strój mi się nie mieści na moje bicki, rozumiecie?
No tak, to prawda.
Trzeba kupić X X L do Ameryki. Trzeba jechać do Ameryki, kupić strój, bo tutaj w Polsce y, za małe rozmiary. O, tyle ci powiem.
No nie, a ja, ja miałam jeden pomysł dla ciebie na strój, ale
On się wypalił?
stwierdziłam, że jednak nie tu, nie tu, nie tu tam. Że jednak nie mm, pójdziesz tak, bo będziesz za bardzo sexy.
Co jak? Sexy? Aha. To stringi chciałeś mi ubrać?
Tak.
<laughs> Dobre. A propos to, słuchajcie, idziemy, idziemy na zakupy szybkie.
Jak te.
Trochę do galerii. Eee, szybko coś tutaj zakupić.
Mm.
No ja muszę kupić jeszcze torebkę na Halloween, bo nie mam.
O, wszędzie jeszcze także jesteśmy w garażu.
I dla dziewczyn trzeba...
W garażu ruch jak na autostradzie.
I dla dziewczyn też trzeba kupić stroje na Halloween, bo one też mają Halloween w przedszkolu.
No właśnie.
I jeszcze nie kupiliśmy, jeszcze nic nie mamy przygotowane, także dzisiaj postaramy się wszystko ogarnąć.
No, no.
Tak? Mało miejsca.
Tu mało miejsca. Za duży samochód. Bo tu mamy parking na X X L.
A ja wam pokażę, jakie w Polsce są samochody X X L. Uwaga, drodzy Państwo.
Uwaga, parking X X L. Okej.
To jest samochód X X L.
<laughs> X X L. <laughs> Okej, no co tu masz? A to dla dziewczyn.
Co ty na to?
No to nie jest Halloween, tylko Santa Claus, to na święta.
No ale, ale świąteczny też jest super.
O, a dziewczyną jedzie się do sklepu, czy jedzie samemu na zakupy?
Nie.
<laughs> No, wyszło, że zakupy zrobiliśmy, ale co kupiliśmy, to się dowiecie później. <laughs> Dowiecie później, pokażemy na koniec filmiku, jak wrócimy do domu. A słuchajcie, unboxing zrobimy, pokażemy, bo Kaja jutro ma dwudziestego ósmego ma urodziny.
Specjalny unboxing. O, ja muszę iść do kardiologa.
Jedna córeczka, a druga za dwa tygodnie.
Trzy.
Trzecie urodziny, trzy latka i, i kupiliśmy coś tam dla niej.
Rajstopy. Cztery.
No, na Halloween na razie nie kupiliśmy, ale musimy szukać coś na Halloween, ale wyszło, że z Halloweena prawie święto się zrobiło. No i co to?
Rajstopy kup.
Rajstopy, sexy, panczochy, panczochy kup. Masz panczochy. E, wszystko, ja coś potrzebuję, sneakersy potrzebuję, bo kurde ci powiem, że e, ja zaraz wszystkie sneakersy tak niszczę.
Cztery pary.
Pochodzę troszkę, o, do Under Armour idziemy. Under Armour mój ulubiony sklep, także tu zawsze coś znajdziemy, jakiś fajny ubranko. Lecimy. Jakaś nowa kolekcja może jest. Na rok. Na rok, tak. Ja jestem The Rock, polski The Rock. Podobny jestem, zobaczcie. Kurde, jak okulary założę, to żłobek. Nie?
No, jak brat bliźniak.
Jak bliźniak, kurde, bliźniak z Hawaii, zgubiony. Tylko ja trochę przystojniejszy. Zapomniałeś dodać. <laughs> Pytania. Czy wymieni, jak teraz rok by przyszedł, czy wymieniłem mnie na, na, na rok?
Nie, no oczywiście, że nie.
No widzisz, to znaczy, że przystojniejszy, nie? <laughs>
Jak tutaj wyglądasz? Kurde. Nie, nie wiem, czy w tej czapce.
No i co?
Nie, może być ta czapka.
Czapka dobra?
Może być.
Kurde, jak ty dresik?
Jest okej.
Jest okej?
No.
Fajnie, dobra.
Jeszcze tylko spodnie. Do kompletu.
No, spodnie. Będzie git.
A czapkę bierzesz?
Czapka? Tak. Biorę. Jak bandyta wygląda. Ale ciepło.
Chciałbyś być.
Łysy lepiej wygląda bez czapki.
No.
<laughs> Nie? Spodnie dopiero. Zobaczcie rozmiar. To jedyny, słuchajcie, jedyny sklep, co rozmiary naprawdę super pasują. Aż dwa X L.
Tobie, no.
dwa X L dla mnie normalny sam raz, bo przeważnie trzy X, co robią teraz wszędzie, to są za małe przeważnie. Także.
A spodnie jakie tutaj masz?
A spodnie też X L albo dwa X, to zależy.
X L-kę. X L-kę.
X L to właśnie z The Rock X L. O, jest to elegancko, idziemy przymierzyć.
O.
<laughs> O, no.
No dobra, dobra, już się tak tam nie pręż.
<laughs> O, ale się nagrzałem. Mierzymy.
Ale super jest ten dres.
A?
Aha.
O, spodnie. O, o, sam raz.
No pokaż się.
Założyć buty. No jak? Fajnie?
Mhm.
Zajebiście. No. Jest okej. Jest hardkorowo. Bierzemy. Okej. Okay. Potrzebuję sneakersy. Zawsze, słuchajcie, z sneakersami mam taki problem. Duży problem. Fajny. No, fajny, duży problem, bo mam szeroką, <laughs> szeroką stopę.
Duży problem, bo jesteś duży.
Kurde, i czterdzieści siedem.
Szeroką i wysoką.
I wysoką, wysokie podbicie i plus szeroką i plus czterdzieści siedem. Tak może nie wygląda, ale widzicie. To oznacza, że... Wiecie, co oznacza. <laughs> Ale największy problem znaleźć rozmiary aż w Stanach, także spróbujemy. Ja przepraszam, mogę tam poprosić o czterdzieści siedem jakiś? Okej, niestety nie mamy rozmiaru jak zawsze. Dalej, idziemy dalej szukać.
czterdzieści sześć jest to największy.
No. Oczywiście, słuchajcie, musi zejść na swoją kawę. Bez kawy nie może przeżyć. Także ja tu czekam. No, co mi dajesz tutaj? Zobaczcie, co zostało. O, ucieka, ucieka grosiki.
Jeszcze muszę się schylać.
O, <laughs> to tutaj, nie tutaj, no. <laughs> To gdzie ta twoja kawa?
Czekaj.
<laughs> Czekasz na kawę? No, to ile kosztowała kawa? Złotówka. Dwie dychy?
osiemnaście dziewięćdziesiąt.
osiemnaście dziewięćdziesiąt kawa.
Mała.
Mała, ci mogą dużo zrobić za free.
Małą.
Za free mogą ci zrobić. Nie całkiem za free, za coś.
To zawsze coś chcesz.
Ja ile mogę czekać na tą kawę?
Prawie,
Siedzę chyba dwadzieścia minut.
prawie się zsikałam ze śmiechu.
No coś się stało.
Muszę ci pokazać film.
Co?
Patrz.
No, jaki?
Pokaż wszystkim. Gościu ma dwie córki i mają, um, wiesz, imprezę, na której dowiadują się, czy to jest chłopiec, czy dziewczynka, bo jego kobieta jest w ciąży.
No. No i co?
Patrz.
Mhm.
Widać? I to oglądasz?
Widać, wygląda, no.
<laughs> No i chłopiec. <laughs> Patrz, jak się dzieje.
O, brawo, no. <laughs> Podaliśmy do Nike'a. Może tutaj coś znajdziemy na mój rozmiar. Co? Ta? O, pokaż. Może dobry rozmiar. Fajny?
No, takie szybkie.
Szybki, o i szeroki może, bo ja potrzebuję szeroki. Dobra, to musimy sprawdzić. Elegancko. Jest trochę wybór, jest spory sklep, także może coś znajdziemy. No i co? No, no tak.
Dla mnie nasza też.
Eee, kolejny problem. Nie, no to super, super, to kurde, naprawdę super wyglądało, ale czterdzieści i pół, czterdzieści pięć i pół, największy rozmiar, yy, gdzie potrzebuję czterdzieści siedem, czterdzieści sześć, jeszcze jak extra wide, to jak amerykański taki trochę może być czterdzieści sześć, ale niestety nie ma rozmiaru.
Fajne.
Idziemy szukać dalej, bo nic z tego nie będzie. Może tu znajdziemy. A to coś to dla ciebie.
Nie, to są męskie.
To musisz być jakiś znalazłem, to trochę żółty, ale ten sam model. R. Yy, ile kosztuje? osiemset dwadzieścia dziewięć złotych. Ale, ale no.
Nie zdziwiłeś się, że tak dużo?
Zdziwiłem się.
No, bo jak moja kawa kosztuje dwadzieścia, to się mocno dziwisz.
Nie, ale to jak, jak no to kawa to wypiłeś, już prawie wypiłeś, nie ma. A ja jak kupię, to to trochę ponoszę.
<laughs> Tak, trochę. Dwa miesiące.
No trochę.
Ale nie wiem, czy ci pasują.
A
Ale te to już masz straszne.
trzynastki. <laughs> Co straszne. O, czekaj, muszę trochę je zluzować.
Chyba ci nie pasują te buty.
Nie pasują mi?
<laughs> Nie.
Za żółty chyba. Co? <laughs>
Nie wiem, jakoś tak nie.
Dziwnie wygląda. Nie, wiesz co. Proszę bardzo, zapraszam. No, oczywiście zdjęcie z fanami też trzeba zrobić, nie? <laughs> Lecimy dalej.
Idziemy po torebkę dla mnie teraz.
A torebkę dla ciebie? Jaką chcesz torebkę? Mam tu papierową taką. Dobra jest?
A, dzięki.
<laughs>
Jeszcze ile już jesteśmy razem?
Ile jesteśmy razem? Nie wiem, cztery lata.
A kupiliśmy jakąś torebkę?
Torebka?
<laughs>
O, <laughs> no, dużo torb. <laughs> Dużo torb masz tam. Z Lidla, z Biedronki, nie, nie, z, z Makro.
Dzięki. No właśnie. Tak. Aha.
To to się liczy?
<laughs>
Czy, czy to nie? <laughs> Następny.
Sztuczne.
Sztuczny? Aha, następny. Następny zajazdek szukania torebki. Torebki teraz. Ale torebki na Halloween także. <laughs> Zobaczmy. Znaleźliśmy torebkę, kurda.
Ostatnia.
Nie gadaj. Kurda. Ile? Pięć tysięcy? Nie. <laughs>
Jeszcze mi nie porąbało, żeby kupować takie rzeczy.
Pokaż, pokaż.
sto trzydzieści złotych.
Wow, ale co? sto trzydzieści.
sto czterdzieści.
O, ja ci dziękuję, no ładnie. Mamy, mamy torebkę?
Mieliśmy jeszcze torebkę, torebki na prezent.
Tu. O, dla Gai torebuci już dwie ma chyba. Ma tych torebek nie wiadomo ile.
Nie, torebki
No. Prezentowy? Nie. Mamy tych prezentowych. Ja już głodny się zrobiłem, słuchajcie. Wozimy, wozimy. Dwie godziny chyba. Idziemy, idziemy zjeść. A to będziemy jeść? Stop, stop, stop. Idziemy już do samochodu, a tutaj o, yy, po bułeczki. Ty coś zobaczyłeś? Pączki czy co? <laughs>
Zakupy zaliczone.
Zaliczony trochę, a nie wszystko, co chcieliśmy.
Nie wszystko kupiliśmy.
Co?
Czego jeszcze nie kupiliśmy?
Wszystko kupiliśmy. Torebkę masz, no. Gucci. Z perłami, kurde.
Chciałabym.
Na Halloween. <laughs>
Ostatnia była w sklepie, także miałam szczęście.
To jest okej, właśnie. Bo ze mną byłeś.
Mm.
<laughs>
Ty masz szczęście, że jesteś ze mną.
No. <laughs>
<laughs> e, nie, czego jeszcze nie kupiliśmy? Dla ciebie, tak?
No.
E, butów.
Butów nie kupiliśmy.
Ale jak się dasz namówić, to pojedziemy do super sklepu w Warszawie z sneakersami.
No.
Takimi... Mua!
No.
Jeszcze nie widziałeś tego.
Będzie czasu, widzisz korek. Siedzę korku czas. A trzeba jeszcze zjeść.
No to jedziemy zjeść, a później idziemy po buty.
Jechać zjeść. A co kupiliśmy, to pokażemy.
Posikasz się, jak zobaczysz te buty tam normalnie w tym sklepie.
Pokażemy, co kupiliśmy. Tak? No dobra, wszystko jasne. To muszę założyć.
Naprawdę.
Muszę się wysikać na to. Co? Przyjechaliśmy. Gdzie przyjechaliśmy? Zobaczcie. Zdrowy burger. Parking jest, gdzie zaparkować, zobaczcie, ile parkingu, tak?
Tylko trzeba płacić.
Dużo parkingu, ale trzeba płacić, bo ostatnio dostałem półtora tysiąca za parking, bo cały czas remont robiliśmy, parkowaliśmy i, <laughs> i aż do, dopadli, nie wiedzieliśmy.
Trzeba płacić. Nie wiedzieliśmy, no, zapomnieliśmy.
Nie? Burger dopiero kupiony. O! Patrz, okej, już działamy, już działamy.
Dobry. Dopiero coś.
Siemanko, dzień dobry.
Dobry.
Dobra, ja poproszę, ktoś przyjmie zamówienie czy nie? <laughs> Poproszę, jest pompa.
W zestawie czy bez?
Nie, bez zestawu i, i, i z kolą. Kolę zero w butelce poproszę. Rabat na bossa. Rabat na bossa. No i tyle. I będziemy zamawiać e, szybko, bo dopiero właśnie dwunasta godzina dopiero otwarta. Otwarty jest, także czekamy na ludzi i będzie pompa. A muszę zjeść porządnie. A gdzie można porządnie zjeść? Burneika burger tylko. Ha! Nie tylko, ale <laughs> najlepiej. Co to za śmiechy? A co tu się stało z tym burgerem? Może wiesz? Kurczę, zawsze mi podgryzujesz. No. Kurde, Felek, no to mogłem zamówić sobie. A teraz zobacz, ślina ci cieknie i podgryzujesz. Mm. Mm. Tu jest pompa. trzysta gram mięsa. Także wołowiny, sto procent. Nie jakieś tam kanapeczki, słuchajcie. Jak porządnie jesz, to jesz porządnie.
Kanapeczki też są.
Kanapeczki też są wege, tak. Mm. No słuchajcie, jesteśmy. Jesteśmy teraz e, po jedzeniu. Po jedzeniu to jesteśmy tutaj w sklepie. Kochani, prowadzi do nie wiedziałem, że to sklep. Dodamy do środka. Jest sneakersy. Zobaczymy, coś tego może. O, Izy są. Izy dla mnie zawsze pasują. Tylko konkretne, konkretne rzeczy właśnie. Takie, których w zwykłym sklepie nie znajdziecie. No, może coś z tych. No. Tu wszystkich konkretnych kolekcji, nie jakieś tam e, dziadostwo, tylko porządne buty, których nie znajdziecie, jak mówię, w sieciówkach. O, zobaczcie, New York. Ładne. Zawsze mam problem z tymi rozmiarami. Zaraz zobaczę, jakie rozmiary są dostępne. Wtedy może się uda coś nam wybrać. O, mamy cały but. O, elegancki. E, trzynaście czy dwanaście i pół, taki po amerykańsku, nie?
Ci lewy
To czterdzieści sześć i pół.
Ja nie pamiętam jak brałam.
To jest czterdzieści sześć i pół.
E, o, no to sam raz powinno być.
Dobra, to możemy sprawdzić. Tylko tam.
Okej, zaraz zobaczymy.
O, dobry, ale trochę za mały.
No to ten będzie wolniejszy.
Okej, no jak?
Ja wybieram te.
Te? Tak? No bo ten nie ma tego rozmiaru, bo ten rozmiar jest taki. Właśnie szeroka noga, to się rozciąga, to fajnie pasuje. Dwa trzysta? Ile?
Ale z jakimś rabacikiem zrobimy.
O, kurczę. To trochę sporo. Dwa i pół koła za taki, nie? No dobra.
To się fajnie do stepu układa, więc to jeszcze zrobią, żeby jeszcze, jeszcze bardziej wygodne.
No właśnie, właśnie. No, no, no. No, no.
Moim zdaniem najlepsza opcja.
Dobra, dobra, decyzja, słuchajcie. Decyzja, bierzemy to. E, delikatny rabat, ale tak dwa koła trzeba dać. No, jak chcecie normalne buty, no to niestety. Jedziemy z tym koksem, bierzemy.
Tak.
Dzięki chłopaki, nie ma lipy, e, hardkorowe zakupy.
Dzięki piękne, nie ma lipki. Dzięki, zapraszamy
Dziękujemy.
Będę nosić, dobra.
ponownie.
Do zobaczenia.
Cześć.
Mamy, mamy zakupy. A jakie dokładnie to pokażemy, jak przyjdziemy.
No przecież już było widać na filmiku.
Już było widać, tak? O kurde, zdradziliśmy, no ja nie mogę. Ale ile wydaliśmy dokładnie, to dopiero powiemy za, za wszystkie, za wszystkie, za, za wszystkie zakupy.
No już też powiedziałeś. Powiedziałeś.
Wiesz o co chodzi. No, lecimy, lecimy dalej.
No tak. To nic złego. Tylko fotki sobie.
Dobra, wracamy do domu. Starczy się wyczyć po mieście. Trzeba wracać. No, dziewczyny, jedziemy do domu już. O, rowerki do bagażnika.
Nie! Jeszcze po dynię.
Nie do domu? O, po dynę, dobra. <laughs>
Dziewczyny, jedziemy po dynię?
Dynę. Taką chcesz?
A może taką?
A tu nie podniesiecie.
Chodźcie, to zobaczymy.
<laughs>
A właśnie, można tu dorwać. Dzień dobry. Które bierzemy?
Dzień dobry. O. Który?
O tą.
No, i tata ma. O, dynę ma.
Idziemy robić dynię, dziewczyny, do domu.
Tata dynę ma. Jedziemy. No dobra, jesteśmy w końcu w domu.
Idziemy, są zakupy, szybko!
W końcu w domu. Mamy, o, dynę. A co wy tutaj, dziewczyny?
Ty pierwsza?
O, zakupy.
Co?
A widzieliście, zobaczcie. A kto nam drzwi zarąbał, nie? <laughs> Wow, nie ma drzwi, a wiecie, co się stało z tymi drzwiami? O, słuchajcie, naprawiałem lustro, tak. E, przywiercone tutaj te uchwyty i pękło nam lustro po prostu. Cały, ale w nocy, tylko pach! I pękło, także czekamy na nowy, nowe drzwi. Niestety, no tak. E, na gwarancję. No dobra, zobaczmy, co to mamy na zakupy, dziewczyny.
O, to, to.
Słuchajcie, a chcecie zobaczyć, co tata ma?
Wow!
Skarpety, zobaczcie, gratis. <laughs> Zobaczcie, kto wyciąga tatę.
O, tato, zobacz, co to jest.
A co to jest? O! Chcecie zobaczyć? Tak? Zobaczcie, co tu mamy.
O!
Wow! Co tu takiego mamy? No, daj, zobacz.
A to dla Gai. Daj Gajci.
Wow, jak się podoba?
To jest moje. Nie ładnie.
Nie wiesz? Dobra, zakupy mamy, wszystko ogarnięte. Idziemy ogarnąć dynię.
Dynię mieliśmy robić.
No dynię, idziemy dynię robić, słuchajcie. Ja muszę, ja muszę ryż sobie ugotować, kurde. Białeczko, ryż i czas na trening.
Nowi przygotujcie.
A tu co tu się dzieje, dziewczyny?
Uwaga, chcecie zobaczyć czary mary?
No czary mara?
Idziecie do domu na czary mary?
Okej. Kto tu czary mary robi?
Uwaga!
Ohoho, czary mary jaki?
Uwaga!
Uwaga, czary mary, no.
Takie czary mary, że zaraz zobaczycie.
No, co to za czary mary?
Czary mary.
No.
Hokus pokus.
O, duch jakiś.
Czekajcie.
O, jaki duch.
Czary mary.
Ja nie mogę. No.
Hokus pokus.
O. O! <laughs> Tylko, że wiedziała mamo, jak poszła. Co się stało? <laughs> Dziewczyny, co się stało? Gaja. Gdzie mama? <laughs> Ale czary. <laughs> No i co, dziewczyny? I teraz czary mary? O! <laughs> A ty gdzie? <laughs> Ale czary mary, no. Macie dynię, zobaczcie, co się dzieje. Wow, będziemy robić dynię. O, tutaj poczekaj, położymy. Wow! Wow, co będziemy robić tak z dyni? Moluk?
Moluch?
Moluk z dyni. <laughs> Eee, hardkorowo, na Halloween dynię.
Moluch.
Słuchajcie, na, na Halloween. Wow! No ale e, ten filmik zobaczycie w następnym odcinku, jak będzie wyglądać dynia. A na dzisiaj w tym odcinku starczy, także nie zapominajcie dać suba nam i oczywiście łapkę w górę i ten dzwonek w górę, żeby dostać najnowsze filmiki, vlogi, jakie chcecie, bo się szykuje sporo rzeczy. O, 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 o. Pozdrawiamy serdecznie i do zobaczenia wkrótce. Uuu.